Mój siedmioletni syn, Leon, od zawsze miał słabość do zestawów konstrukcyjnych. Przez niemal cały rok zbierał swoje drobniaki. Każdą złotówkę odkładaną z kieszonkowego skrzętnie chował do skarbonki w kształcie robota. W każdą niedzielę wieczorem siadał na dywanie i sumował swoje oszczędności, snując plany o zakupie wymarzonego kompletu, który wypatrzył w katalogu. Portfel z kosmicznym wzorem nosił ze sobą jak relikwię. Na dwa dni przed Wigilią wybraliśmy się do sklepu z zabawkami. Leon trzymał swój portfel kurczowo w dłoniach, a jego oczy rozświetliły się na widok półek z pudełkami. Gdy zbliżaliśmy się do działu konstrukcyjnego, usłyszeliśmy cichy głos. Przy regale stała kobieta z chłopcem, może rok młodszym od Leona. Malec wpatrywał się w figurki, a jego mama szeptem tłumaczyła, że w tym roku nie będzie prezentów. Nie pozwalają im na to finanse. Leo przystanął, jakby coś analizował. Po chwili otworzył portfel i przeliczył wszystko, co miał. Nim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, podszedł do tamtej pani, lekko trącił jej rękaw i powiedział: proszę się nie martwić. Mikołaj ma teraz mnóstwo roboty i poprosił mnie o pomoc. Zanim kobieta zdążyła zareagować, Leon wrócił do mnie, złapał mnie za rękę i pociągnął w stronę drzwi. Za nami rozległ się jej głos, łamiący się od wzruszenia. Leo jednak nie obejrzał się ani razu. Tej nocy, kiedy przykrywałam go kocem, szepnął z uśmiechem: mamo, potrafisz trzymać sekret? Bo ja jestem takim tajnym pomocnikiem świętego Mikołaja.